Cześć wszystkim, tu Weronika, witajcie na moim kanale, cieszę się, że jesteście tu ze mną ponownie. I tak jak obiecałam w poprzednim filmiku, ten następny filmik jest dla Was z serii Jak nosić, czyli wracamy do tematyki kolejnej rzeczy z garderoby, podstawowej rzeczy, bo będziemy cyklicznie rozmawiać o takich essentials, czyli najbardziej używanych, najpotrzebniejszych rzeczach z garderoby, dlaczego warto je mieć w szafie, jakie warto mieć w szafie i jak je stylizować. Zostańcie ze mną, żeby się dowiedzieć. Wybrałam dla Was 10 koszul z mojej szafy, które uwielbiam, łącznie z tą, co mam na sobie. Także zaczynamy. Zapraszam Was do świata białej koszuli. Na początek może zacznę od tego, co mam na sobie. Koszuli, którą zapożyczyłam od swojego taty. Schowałam tutaj kołnierz, jak widzicie jest taki podmuszkę czy krawat, ale <laughs> nie jest mi on potrzebny teraz, bo mam oczywiście golf pod spodem. I w tym zestawieniu stwierdziłam, że przełamię tą taką oficjalność koszuli. Zresztą ona jest taka szeroka, więc fajnie ją założyć na jakiś long sleeve pod spodem czy na t-shirt, jako taka narzutka typu właśnie jak lekki sweterek, coś takiego. No i tak, zestawiłam z granatem i jak widzicie z kozakami wężowy deseń, bo też mają troszkę takie niebieskie przełamania koloru, ekoskóra, ale bardzo wygodne z mango. Spodnie na lumpeksie kupione bardzo dawno, ale uwielbiam ich materiał, bo jest taki śliski, wygodny, ładnie trzyma sylwetkę. I granatowy golf, który ostatnio kupiłam. Teraz tak, nie bójcie się zapożyczać koszul z garderoby męskiej, tak? Czy ze swojej rodziny, kogoś znajdziecie, kto nie potrzebuje jakichś białych koszul, czy też niebieskich w paski białe, też super wzór. Dlatego, że z takim mankietem jest większe pole manewru niż z takim krótkim, klasycznym wzorem koszuli bardzo dopasowanej. Koszule dopasowane, białe, pod kołnierz zapinane zostawmy, jeżeli pracujemy w korporacji i tylko tam. Dlatego, że owszem, ładnie trzymają talię i sylwetkę, ale to momentalnie od razu się kojarzy z czymś takim związanym z biurem. Nie jest to nijak jakby przełamujące bariery mody, że tak powiem. Nie to, że musicie przełamywać bariery mody, nie o to mi chodzi, ale jednak jeżeli chcecie na co dzień wyglądać ciekawiej, polecam bardzo szukać właśnie koszul męskich, czy na lumpeksie, czy od rodziny, czy od znajomych. Większy mankiet, fajnie wygląda, jak wystaje też spoza marynarki, więc to też jest fajny trik, czy nawet spoza skórzanej kurtki. Ja zazwyczaj nie zapinam pod samą szyję, jak coś to zapnę tutaj gdzieś w okolicy biustu, żeby reszta po prostu stała. Wtedy można fajny naszyjnik założyć, lekki, złoty, Czy srebrny, jak tam chcemy. Drugą sprawą z takimi koszulami oversize, fajnie jest też je wiązać w talii, tak? Czyli zostawiamy tutaj otwartą, może tylko na 2-3 guziki, tutaj wiążemy i łatwo je założyć do jeansów, czy latem właśnie jeansy z wyższym stanem, z taką koszulą i sandałki, czy japonki, czy klapki, cokolwiek, też jest świetny efekt. Także taką koszulą możemy się bawić, możemy ją wiązać sobie latem jak pareo, możemy je zawiązać tutaj przy biuście, też jest fajny top bez rękawów wtedy. Także bawcie się modą i spróbujcie czegoś takiego, polecam, to jest nasz numer 1. Dobra, następnie mam dla Was koszulę, która jest tak jakby miksem, to nie jest do końca biała koszula, jak widzicie. Pokazywałam ją ostatnio w jednym ze swoich filmików, takie jakby połączenie materiałów. Więcej jest tutaj na boku, zszyte tak w prostokącie tutaj. Doszyta po prostu koszula pod spodem bez kołnierza. Uwielbiam, uwielbiam tą koszulę. Także nasz numer 2 to jest modyfikacja w koszulach. Także możecie mieć jedną w szafie czy dwie, które są jakby takim unikatem. Jeszcze jedną Wam pokażę też z łączonych materiałów. Tu jest jakby taki filc, swetrowy materiał, ale nie gryzie, więc jest bardzo przyjemny. I co jest niesłychane, w Zarze to ogarnęłam na wyprzedaży za całe 15 zł, a w ogóle nie wygląda, wręcz bym powiedziała, że 150 zwyż co najmniej. Także naprawdę nie dowierzałam, że taka cena na końcówce wyprzedaży się trafiła. Jestem bardzo dumna z tego zakupu. Fajne ma wysunięty też motyw kamizelki na ramionach. Ja uwielbiam takie proste, minimalistyczne rzeczy, bo wystarczy fajne kolczyki do tego założyć i do spódnicy, i do spodni. Tym razem dla Was zestawiłam z spodniami też z Zary. Fajny, bo taki techniczny, gruby materiał z suwakiem przy talii i suwaki na dole, co sprawia, że mam taki rozkloszowany efekt dzwonów, więc polecam Wam mieć modyfikacje w koszulach. Jako nasz numer 3 mam tu koszulę, którą nie pamiętam, wydaje mi się, że to na lumpeksie było kupione, chociaż nie jestem pewna, też bardzo, bardzo dawno temu. Niemniej jednak jest z H&M-u, z H&M. Zaraz Wam pokażę, z czym to zestawiłam. Patrzcie na jej krój, jest fantastyczna, uwielbiam jej design, dlatego że ma tak wszytą gumkę w talii, V dekolt, więc bardzo kobiecy dekolt, głęboki. Tu marszczenia, troszkę w taką pepitkę jakby robioną, no bo tutaj jest luźny materiał na dole, ale rękaw jest szczególnie atrakcyjny, dlatego że tu ma ściągacz tutaj na wysokości łokcia, a na dole dłuższy mankiet z dwoma guzikami. Przez co fajnie trzyma jakby w talii, no bo tu jest zebrany materiał, tutaj trochę odstaje. Przypomina mi markę Jacquemus. Jeszcze jedną koszulę Wam pokażę w tym stylu. Wszelkie jakieś takie marszczenia na koszulach, zebranie materiału kojarzy mi się z tą marką. Jeżeli jeszcze tej marki nie znacie, polecam sobie zrobić research w internecie i zobaczyć. Bardzo się kojarzy z sezonem letnim, dlatego że z południa Francji pochodzi właściciel marki, więc polecam koszule, które są Międzysezonowe, ja bym to nazwała międzysezonowe, bo się bardziej kojarzy z latem. Jesienią no to niewiele tutaj jest sposobów stylizacji, no bo jedynie w sumie spódnica, tak jak teraz zostawiłam z czarną spódnicą, z wysokim stanem, dłuższą, ale specjalnie z sandałkami, żebyście zobaczyli letnią opcję. Oczywiście na jesień, zima, no to z wyższym kozakiem, tak jak przy pierwszej stylizacji też dałoby radę, w czerni czy z jakimś właśnie wzorem. Ale uwielbiam ją, bo też wystarczy kolczyk i cała sprawa ogarnięta, bo jest sama w sobie bardzo, bardzo elegancka, więc ten dział bym nazwała wzorem projektantów, czyli szukamy koszulek, które są nie z sztampową jakby koszulą pod szyję zapinaną, tylko jednak forma bardziej bluzki w materiale koszuli, więc polecam to szczególnie. Co do tematyki modyfikacji, lekko tak mówiąc, tu jest jakiś taki gorsetowy klimat, czyli mamy koszulę, która ma wszyty jakby gorset taki z przodu zapinany, tutaj naokoło idzie i tylko jest wszyta po bokach, pod pachami, a koszula jest całkiem prosta, oprócz tego, że ma mankiet troszeczkę rozszerzony, większy. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Nosiłam to chyba na dwie okazje, zdaje się, że na święta Bożego Narodzenia i chyba też na wyjście z pracy męża też to założyłam i bardzo się dobrze w tym czułam, bo po prostu robi robotę samo w sobie, nie trzeba się zbytnio starać, żeby białą, zwykłą koszulę podrasować, że tak powiem. Jeżeli nie znajdziemy takiej gotowej, tak jak ta z H&M-u, no to polecam po prostu szukać, co macie w szafie, czy macie taki top czarny jak gorset, z dzianiny nawet taka tuba, crop top, no to wystarczy to założyć na koszulę i już jest super efekt. Jakieś czarne, nie wiem, spodnie skórzane do tego, nawet do jeansów. Tym razem ja to zostawiłam z jeansami, dlatego że chciałam przełamać tę taką elegancję tego topu i tak jak mówiłam w poprzednich filmikach, coś, co nam się wydaje na pierwszy rzut oka bardzo eleganckie, starajcie się to przełamywać codziennym stylem, bo wtedy nadajecie jakby rzeczy nowy charakter, nowe życie. Więc zostawiłam z nowymi jeansami, które ostatnio w lumpeksie znalazłam. Uwielbiam ich kolor, taki granat, naprawdę mocny kolor. Więc chyba wspominałam, że bardzo lubię ten odcień jeansów z takim półwyższym stanem. To nie są taki super wysoki stan, ale pomiędzy męskim a damskim krojem bardzo proste, takie mom jeans, mamuśkowy styl. Bardzo mi się podobają i wydaje mi się, że zawsze biel, czerń, niebieski fajnie współgra, więc to się obroni. Możemy do tego takie botki na lekkim obcasie klockowym założyć i się dobrze w tym czuć, a jednocześnie wyglądać troszkę bardziej dopracowanie na co dzień. Następną opcją to będzie coś, co chciałabym zaznaczyć, tak jak mówiąc w poprzednich filmikach, że na jesień, zima też warto by było nosić więcej bieli, kremowego koloru, neutralnych barw, aby podkreślić te ciemne, które zazwyczaj wybieramy na kryciach wierzchnich, że tak powiem. Czyli tutaj wybrałam taką koszulę satynową.
w paski, tak? Ma wzór w paski świecące. Wiem, że to widać tutaj ten błysk. <laughs> No ale w każdym razie jest bardzo, bardzo taka koszulowa, piżamowa. Był czas w modzie, kiedy takie piżamowe kroje, nawet w takie kwieciste motywy, ale generalnie krój koszuli nocnej jako góra piżamy, to był hit, był taki czas, ale ja mniej więcej o tamtej porze, jak to był trend, ogarnęłam na lumpeksie taki top, który oczywiście jest jedną częścią zestawu piżamowego, ale tak jak mówię, bawić się modą, jest opcja, jak obronić tą koszulę, żeby nie wyglądała jak część piżamy. Dla niektórych to byłoby kompletnie nie, co ja jestem w stanie zrozumieć, ale jednak ja lubię się bawić takimi formami i nie boję się tego nosić na co dzień. Więc założyłam to z białymi jeansami, a na to zakładam w kratkę marynarkę i oczywiście botki mogą być kamelowe, tak jak w tym przypadku. Coś, co nawiązuje do marynarki, a jednocześnie ta cała biel pod spodem nie krzyczy wiosna, lato, tylko jednak jest sposób, jak nosić takie kolory na zimę czy na jesień. Bardzo polecam i szukać płaszczy w jasnych kolorach. Do każdego to pasuje, jakby jaśniejsze mamy ulice dzięki temu, więc jak najbardziej mieszajcie ciemne kolory z jasnymi, to będzie zawsze modne. A taka koszula piżamowa to byłoby nasz kolejny hit z szafy, także warto to mieć, nie bójcie się tego. A jeżeli już naprawdę nie chcecie sięgać po coś takiego, to po prostu szukajcie białej, zwyczajnej pod szyję, satynowej, ale też może o takim troszkę większym kroju niż bardzo dopasowane, bo też to nie fajnie wygląda, jak ktoś ma biustonosz pod spodem i widać te marszczenia przy biuście, czy te otwarte przestrzenie między guzikami, to też jest kiepskie, więc starajcie się wybierać tak rozmiar, żeby nie był idealnie pod swój, tylko troszeczkę większy albo oversize, tak jak ja lubię, no to już kwestia gustu. I teraz przejdziemy do czegoś, co jest takie wieczorowe, bo tak jak mówiłam do tej pory, to jest bardziej o tym, jak zestawiać też takie codzienne formy, w sposób taki codzienny ubrania, żeby nie wyglądać biurowo, żeby czuć się dobrze. Takie na lajcie bym powiedziała stylizacje. A teraz mam coś dla Was, <clears throat> co jest takie bardziej do wyjścia. Szczególnie też na ten sezon, bo uważam, latem nosimy same koszule do spodenek, do spódnic, z sandałkami na obcasie, cokolwiek. Ale jesienią możemy je zostawić z sukienkami. Dlatego warto mieć satynowe sukienki w szafie. Pokażę Wam jedną, którą uwielbiam z swojej szafy, bo ona jest z łączonych materiałów. Ma taką teksturę z jakby wiskoza i satyna w jednym. Do takiej koszuli, którą na lumpeksie w Łodzi ostatnio ogarnęłam, uwielbiam ją, dlatego ma bardzo przesadny mankiet, tak jak Wam wspominałam, to jest detal, który przykuwa moją uwagę, a to, co jest w niej fajne, ona nie jest cała oversize, tak jak ta, co mam na sobie teraz, z pierwszego looku, tylko ta jest taka dopasowana i tylko ten rękaw jest taki naprawdę przesadny, więc uwielbiam takie Podrasowywanie podstawowych elementów szaf, bo wtedy mamy coś, co będzie zawsze modne, ponadczasowe, a jednak ma coś w sobie, co przykuwa wzrok. Dlatego bez zastanowienia wzięłam tą koszulę. Tak jak widzicie, tutaj lubię ją nosić z takim otwartym dekoltem, może tam zostawiam z 3 guziki czy 4 od szyi otwarte. No i teraz jak z przodu ma taki tak zwany po angielsku cowl neck, czyli jakby taki dekolt wiszący, taka falbanka się tworzy z przodu i to też bardzo wygląda atrakcyjnie. Jest to trochę większy rozmiar niż to, co bym normalnie wzięła, no ale niestety taki się tylko trafił na lumpeksie kiedyś. Uwielbiam ją, bo dół ma skośnie szyty z doszytym materiałem w satynie, więc się pięknie rusza. Mogę ją nosić do kozaków, mogę ją nosić samą w sobie na jakieś wyjście czy przyjęcie. Jest po prostu seksowna i może być też noszona na co dzień, tak jak w tym wydaniu, czy na wieczór, czy to teatr, czy kolacja, cokolwiek. Nie bójcie się zestawiać letnich sukienek z koszulą, bo to naprawdę nadaje fajny charakter, a wiadomo, że jesienią czy zimą no nie bardzo jest jak tak zakładać takie sukienki z płaszczem, byłoby nam super zimno, więc ta koszula dodaje nam ciepła, a jednocześnie wyglądamy bardzo, bardzo szykownie. I wracając do tematyki takiej codziennej, chciałam Wam pokazać taki neutralny, beżowy look, czyli jeżeli jest koszula troszeczkę bardziej w tonacji takiej kremowej, złamanej bieli, no bo porównajcie tą z tym, co mam na sobie teraz. Jak widzicie, no kolor po prostu się różni, ta jest bardziej taka żółtawy, odcień beżowy. A więc, jeżeli macie takie beżowe koszule, takie jakby, nie powiem, że zżółkniałe, bo nie o to mi chodzi, ale oryginalnie koszula, która jest w takiej barwie kremowej, to fajnie jest to zestawiać ze spodniami, takimi chinosami. Chino to jest rodzaj takich spodni bardziej męskich, który jest noszony przez mężczyzn na co dzień, czy do mokasyn, wyjścia z samą koszulą, z paskiem, czyli taki materiałowy odpowiednik kobiecy takich chino spodni. Z tyłu mają taki charakterystyczny guzik z kieszenią, z wysokim stanem, co uwielbiam, a dołem po prostu szersza nogawka, lekko zwężana na samym dole. Bardzo atrakcyjny krój, więc nawet jeżeli mamy takie szersze bioderka, ja na przykład mam taką sylwetkę, że taka jestem jak gruszka trochę, więc dla mnie takie spodnie są świetne, bo demaskują większe biodra, więc myślę, że wiele osób by się czuło swobodnie z takim krojem i każdemu w tym dobrze, może być noszony do mokasyn, tak jak mówiłam, do botek. Także widzicie, ja się w tym super czuję, mogę do tego założyć płaszcz, czy skórzaną kurtkę, czy puffer, w sensie kurtkę bardzo ciepłą, taką puchową. Multum, multum możliwości, a jednocześnie pod spodem mamy, tak jak wspomniałam przed chwilą, jasny cały look, więc jakby czujemy się troszkę świeżej i jesteśmy bardziej widoczni.
Więc polecam kremowe koszule jako taka baza garderoby. Do tego myślę, że też bym założyła kamizelkę swetrową, tak jak nawiązując do tej koszuli, która była z tym jakby szarym filcem, swetrem z Zary. Tutaj całkowicie look jest z second handu, z lumpeksu i grubszy materiał, więc fajnie też szukać koszul z grubszym materiałem na jesień, zima. Teraz tą koszulą powrócimy do tematyki letniej, do firmy Jacquemus, o której już wspomniałam. Proszę bardzo, jest tutaj taka koszula z Zary, którą też w tym roku kupiłam na wyprzedażach. Specjalnie wzięłam rozmiar większy. Zobaczycie tutaj na stylizacji, dzięki czemu uzyskałam taki fajny efekt, że jest tutaj spięcie na fajne zapięcie takie marszczone na talii, a reszta jest taka luźna, oversize, ten rękaw też jest taki luźniejszy, bo jak założyłam mniejszy rozmiar, to jednak było bardziej spięte w talii, a ta góra była taka zwyczajna, nie było takiego efektu, że tu jest ciasno, tu luźno, tylko wszystko było tak jakby jednej tonacji i ta koszula nie miała charakteru. Więc jak ważny jest rozmiar, jak ważny jest krój, żeby to wszystko razem współgrało. Zestawiłam teraz ze spodenkami, żeby Wam pokazać ten letni look z sandałkami. Bardzo Jacquemus, coś co bym założyła na kolację wieczorną latem. Uwielbiam takie koszule, które są sexy po prostu, niczym nie przypominają koszuli biurowej, więc jakby porównać, no to tak jakbym wróciła do tej, co była na początku. Takie dwie designerskie koszule, czyli koszule, które nawiązują do projektantów, które w ogóle nie przypominają zwykłej, zwyczajnej koszuli i mają coś w sobie po prostu, tak? Więc takie dwie w szafie warto mieć, które wybieramy zamiast jakichś topów na wieczór, tak? Zamiast jakichś eleganckich bluzek. Bo nie każdy sięga po koszulę na wieczór. Jednym się wydaje, że to nie jest wystarczająco takie efektowne, a nic bardziej mylnego, wystarczy po prostu rozpiąć trochę guzików, mieć coś takiego też z dekoltem V, tak jak w tym przypadku z H&M-u, więc polecam szukać takiej perełki też. To już będzie nasza przedostatnia opcja, czyli koszula numer 9 i tu bym powiedziała luźne formy, tak bym nazwała ten nasz dziewiąty kandydat, dlatego że czy to będzie w satynie, czy to będzie właśnie w takim materiale jak to, zaraz nawet zerknę, jaki to jest materiał, bo jest bardzo, bardzo miły w dotyku. Taki lejący się bym to nazwała. Nie wiem, czy to będzie, to jest widać, że to jest bardzo stare. No ale tak, mamy poliester. Wydaje mi się, że to jest poliester i bawełna, no ale w każdym razie jest świetny, bo lejący materiał, taki chłodniejszy w dotyku, więc super się go nosi, czy latem, czy zimą. Bardziej bym nosiła to jednak wiosną czy latem, bo to jest taki chłodny materiał, fajny właśnie, że jest taki lejący, jak jest cieplej na dworzu, oddychający materiał, bardzo fajny. I to słuchajcie, to jest rozmiar 48, ok? Ja, gdybym kupiła koszulę pod siebie, to byłoby 38, więc widzicie, jaka jest ogromna różnica. I tak jak teraz zostawiłam dla Was z leginsami czarnymi i botkami, to naprawdę, naprawdę nie trzeba patrzeć na rozmiar. Jeżeli coś Wam się podoba i założycie i fajnie to wygląda i macie pomysł na to, to naprawdę rozmiar nie ma znaczenia, a tym bardziej chodząc do lumpeksów, bo to jest oczywiście z second handu, jak większość rzeczy z mojej szafy, no to nie ma co się kierować rozmiarem, bo to nie jest sklep, gdzie znajdziecie 3 czy 4 wieszaki z tego samego produktu, tak? Więc jak już coś się znajdzie fajnego, no to siłą rzeczy trzeba się przełamać i spróbować to założyć na swój sposób. I dzięki temu też odnajdujemy w sobie też nowy styl, nowe granice tego, co nam się podoba. Także polecam przełamywać się i jakby nie być zakapiorem i a tylko ten mój rozmiar wezmę, tak? Polecam jednak szerzej patrzeć. Dosłownie szerzej. <laughs> I słuchajcie, na koniec mam dla Was taki look troszkę bardziej ekstrawagancki. Wracając do tematyki satynowej koszuli, to jest chyba jedyna z tych wszystkich, która by była taka pod rozmiar w kremowej tonacji firmy Monari, więc tą dostałam od mamy, bo ja normalnie na takie firmy jak Monari nie patrzę, dlatego że one mi się bardziej kojarzą właśnie dla osób troszeczkę w bardziej podeszłym wieku niż ja, po prostu dla starszych osób, ale krój tej bardzo mi się spodobał, nawet skojarzył mi się z francuską marką The Kooples, podam tutaj, nie wiem, czy kojarzycie tą markę, jeśli nie, zerknijcie, jest bardzo droga niestety, ale można się nią inspirować, tak jak projektantami czy markami. To jest dobry trik, idąc do lumpeksów, czy w ogóle dostając coś, czy jakakolwiek byłaby sytuacja, gdzie coś wybieramy dla siebie, możemy mieć w głowie różne marki, to pomaga, żeby troszkę zaobrazować, jaką estetykę chcemy osiągnąć, tak, zakładając daną rzecz. No bo ja właśnie tak wybieram ubrania. Zawsze mam w głowie jakąś markę, czy może osobę, która to założyła, czy jakąś znaną osobę, czy no coś mi świta w głowie z tego, co już poprzednio widziałam i dzięki temu tworzę stylizację. Tak jest jakby mój tok myślenia często. No ale wracając do koszuli, jest kremowa, to jest świetne, ma tutaj wiązania na mankietach, więc tak jak widzicie, wracamy do pomysłów zwykłych rzeczy garderoby z twistem, z czymś, co jest po prostu ciekawsze. Zawsze jakiś element taki przykuwający wzrok jest świetny. Tutaj po prostu ma otwarty jakby dekolt. Taki rodzaj dekoltu jest świetny, czy w bluzkach z długim rękawem, czy z krótkim rękawem. Zamiast takiej polówki typowej na guziki, to jest super. Ja uwielbiam ten dekolt. W swetrach grubych, beżowych czy czarnych, mega. Biały, czarny, beżowy sweter grubszy z takim dekoltem, jak najbardziej. Albo z suwakiem też, super. Nawet większy taki kołnierz, który nachodzi na ramiona, wtedy też ekstra opcja. Więc jest wiele elementów w tej koszuli, które jakby mnie zachwyciło, mimo tego, że jest dopasowana, co nie jest moim jakby faworytem, ale no od razu ją złapałam od mamy, myślę sobie super. Rękawy są też w stylu Magdy Butrym, marka, o której już wspominałam, którą uwielbiam, więc wiele rzeczy, które mnie skusiło do tej koszuli, że tak powiem. Do tego zestawiłam satynowe spodnie Z tyłu mają gumkę, z przodu są szyte tak prosto. W ogóle są proste takie jakby cygaretki w satynie. Z lumpeksu, bardzo je lubię i są dosyć wieczorowe. Raczej bym ich nie założyła na co dzień, chyba że totalnie je przełamując latem do czarnych japonek, do marynarki, jakiś top na ramionczka czarny pod spodem i fajna, ciężka torba, no to to się wtedy obroni. Ale jeśli chodzi o jesień, zimę, którą mamy teraz, no to jednak w tym sezonie założę je w taki sposób, jak Wam teraz pokazałam, nawet rajstopy pod spodem, żeby było trochę cieplej. No i oczywiście do tego dobrałam coś, co uwielbiam ze swojej szafy, żeby nie było nudy i sama koszula, to wybrałam kamizelkę z kolaboracji Balmain i H&M z H&M-u. Uwielbiam ją, po prostu wracam do niej bardzo, bardzo często. To, co mi się szczególnie podoba, to takie uwydatnienie ramion bez używania poduszek na ramionach. Ukryty taki tutaj sposób szycia, że mogę ręce tu wsadzić, nie chowając do kieszeni, tylko tutaj z tyłu. Naszycie takie, że sprawia, że jest taki kwadratowy kształt sylwetki. Piękne satynowe lamówki z przodu, po prostu taka ścięta, tak jakby ścięta marynarka męska, ścięte rękawy, a krój taki szeroki, troszkę nawet sięgający za pupę, więc mogę spokojnie założyć z tym, long sleeve pod spodem, leginsy, kozaki za kolano czy przed kolano i jestem gotowa, więc to jest po prostu hit, uwielbiam. I wydaje mi się, że z zestawieniem tej całej satyny wracamy do tej kolekcji, do tej kolaboracji, bo tam satyna się pojawiała i to jest bardzo look w stylu Balmain, tej marki. Jeżeli tej marki niektórzy nie znają, to jak najbardziej warto zerknąć. Dyrektor kreatywny Olivier Rousteing jest po prostu mistrzem i wprowadził tą markę na jakby mapę modową, światową, bo był czas, kiedy na przykład nic o niej nie mówiono za bardzo. To jest marka oczywiście z wielką historią, francuski dom mody, ale jednak Olivier Rousteing ją podbudował, że tak powiem. I od tamtej pory, odkąd jest dyrektorem kreatywnym, uwielbiam, uwielbiam ich rzeczy. Jak będę w Paryżu, na pewno zerknę do ich butiku, żeby zobaczyć na żywo ich jakby designy. No i co tu mówić? To jest coś, co na pewno bym założyła od wyjścia czy na święta, to niekoniecznie jest coś na co dzień, ale tak jak mówiłam, koszulę z jeansami, spodnie z czymś bardziej takim na co dzień, lightowym topem, takim z długim rękawem, więc takie zestawy, jakie rozłączymy, możemy je założyć na sposoby troszkę bardziej codzienne. To by było na wszystko z białych koszul. Mieliśmy 10 różnych koszul, jak widzicie, bardzo różnych, pokazujących, że i odcienie mają znaczenie, i może wzór, i modyfikacje. Także na pewno dla każdego znajdzie się jakaś inspiracja, może coś Wam świta w głowie, co macie w własnych szafach, żeby teraz założyć troszkę inaczej.
Mam nadzieję, że tak. Komentujcie, lajkujcie ten filmik, mówcie mi, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Równie dobrze też chcę usłyszeć. No i oczywiście na następne serie Jak nosić będę wybierać kolejne elementy garderoby. Jeżeli są jakieś filmiki, które chcecie, żebym nagrała, mówcie mi, mówcie, komentujcie. Jestem bardzo ciekawa i nagrywam te filmiki dla Was, więc dla mnie Wasze reakcje są cenne jak złoto, więc bardzo Wam dziękuję do tej pory za miłe słowa, które otrzymałam. Jest to dla mnie kopniak do działania, więc cieszę się bardzo i z tego, co nadchodzi, i z tego, co do tej pory dla Was stworzyłam. Więc dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, wszystkiego dobrego Wam życzę i do następnego. Hej, dzięki!